Cześć, ja nazywam się Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie. Tutaj macie moją piękną, seksowną rączkę. Jestem zjebany, kurwa, jak e, pies. Nie, nie, kurwa. Jestem zjebany jak koń po westernie, albowiem dzisiaj rano po prostu się za pająki wziąłem o godzinie około jedenastej. Mamy godzinę już czternastą, a ja ledwo co się wyrabiam ze wszystkim. I dlatego dzisiaj też się okazało, że terraria mi troszeczkę pogrzybiały, więc musiałem po wszystko poprzesypywać, poprzerzucać, jeszcze mi się spierdoliła. Eee, spierdolił mi się jeden pojemnik z pająkami, także wszystko mi się totalnie wysypało i musiałem wszystko od nowa dekorować. Na szczęście żadnemu pająkowi nic się nie stało. Niemniej jednak po prostu mam poranek pełen wrażeń. I dlatego właśnie dzisiaj zrobimy sobie transfer. A w, trans w transferze mamy całkiem sporo pająków. Zaczniemy może sobie od tych małych. Także jedzie w pierwszej kolejności mamy e, G R. G R to jest nic tak naprawdę, ponieważ G R to pusty pojemnik, jak sami widzicie, o, e, który sobie, że tak powiem, użyjemy do przełożenia. Także dajcie mi teraz chwilę, tylko skoczę po pensetę, bo oczywiście jestem debilem i zapomniałem o niej. Mamy dwie małe pensety, o. I pierwszym pająkiem w kolejności, jakiego sobie dzisiaj przełożymy, jest ta oto Psalmopoeus irminia. Młodziutka Psalmopoeus irminia. I dzisiaj sobie ją po prostu przełożymy do tego pojemniczka. Jak sami widzicie, jest też troszeczkę głodna. Karaczana jej teraz nie damy, ale dam jej za dwa trzy dni, jak już pojemnik zostanie zapajęczynowany. Tutaj możecie sobie ją, o, zobaczyć. No, pająk jak pająk. I teraz ją przesypiemy. Chodź. Nie. Pająk nie chce oczywiście ewidentnie przejść, bo przecież byłoby za łatwo, gdyby nam coś się udało. Nawet nie trafiłem do pojemnika, jak to ja. Proszę. No, no. Mm. Mógłbyś? Mam strasznie chujowe dojście tutaj do tego, tego, do tego.
I będę musiał chyba troszeczkę to zmienić przy okazji następnego przekładania, także dajcie mi chwilę. Jak sami widzicie, Irminia została przełożona. Mamy pierwszy sukces. Zresztą następna jest e, Poecilotheria metallica młoda. Mamy pojemnik, oczywiście też przygotowany na nią. Ciach. Podjaśniliśmy troszeczkę, żeby nie było, bo zaraz powiedzą, że nic nie widać u ciebie. Chujowo, nie podoba nam się. Wolimy królika. Dobra. O, i Poe spierdoliła. No co za menda. Pająk stwierdził, że pierdoli w dupę. I jeszcze raz. Halo. No, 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 no. Bardzo dobrze. Sukces. Ech, przekładanie ma małych pająków. Moje ulubione nowe hobby. Ten chociaż jest najedzony, w związku z czym nie trzeba będzie jej, że tak powiem, dokarmiać, ani nic z tych rzeczy. Także drugi pająk przełożony. Idziemy do trzeciego, moi mili. E, a trzecim jest Murinus Pterinochilus usambara, który, co ciekawe, jest z odłowu. Z matki z odłowu, przepraszam. Te pająki żeście mogli ostatnio oglądać u moj- na moim filmiku od Eurospiders. To właśnie te pojemniki mi się spierdoliły dzisiaj po prostu z półki. Jak jeden mąż. No. O, następny pierdolnięty. Ech, uwielbiam to. Tak, chodź tu. Why do I even try? Dobra, udało się. Znaczy, no, technicznie. Kurwa. Czy mógłbyś na spokojnie przejść, ty pierdolony, ty kasztanie amerykański? Udało się. Dziękuję. Ech, jest i sprawca całego zamieszania. O, tu, tu, tu. Już nie będę go dotykał, bo zaraz znowu, kurwa, wytryśnie i tyle z tego będzie. Ech. Tak. Także będzie dużo śmiechu z filmiku Zilli, jak łapie nieudolnie pająki, gamon jeden. Ech. Dobra, mamy następnego. Przed chwilą brałem prysznic i już jestem mokry, jak pedofil na dziale dziecięcej bielizny. Ech, dobra, mamy kolejnego. Tym razem następny pewnie sprinter. Jest to e, Neoholothele Gold. O, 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 już, już! Zaczyna się, tak, proszę państwa? Zaraz spierdoli nam gdzieś, a jakże? Bo wejść do pojemnika to taki, taki ciężki challenge. A Polska to taka trudna języka.
Nie! No co, ty nie uciekasz? Dobra, bo zaraz wykraczę, naprawdę. A tego byśmy nie chcieli. Udało się, tak, mamy Holothele incei przełożonego. Mam nadzieję, że mu łap nie przycisnąłem. Już pewnie gdzieś uciekł. Tak. Jak sami widzicie, profesjonalny terrorysta zawsze dba, panuje nad sytuacją, także pająk jest tutaj. Kolejny pająk. Eee, tak, mamy tutaj pusty pojemnik i na niego czeka Avicularia juruensis, czyli innymi słowy Avicularia S P Peru Purple, jeżeli dobrze pamiętam, od Kosmy. Zaraz i ta pewnie spierdoli. O! Nawet obyło się bez strat. Hurra! Może nawet wam ją pokażę. O! Jest. Glut. Sukces. Mamy kolejnego. Także zaraz, zaraz będziemy już w domciu, moi kochani. No dobra. To teraz będziemy, przechodzimy na level up. Niczym ważka G nakurwiamy dalej. E, I mamy kolejne trzy pająki do przełożenia. Także zacznijmy sobie może od tego najmniej pospolitego. Jest to młody Hysterocrates gigas. Mam już jednego. Chętnie go odkopię. O. Nawet udało mi się przesypać całość razem z omawianym pająkiem. Miała być nora. Wyszło jak zawsze. Gigasa możecie sobie zobaczyć tutaj. Jak zapieprza i jak ucieka. Który to już dzisiaj? trzydziesty? Dziękuję. Mamy, udało się, sukces, tak. Zamknijmy, zanim pająk ucieknie. Hurra, brawo Michał! Iiii, super jesteś! Nie. Dobra. Kolejny wspaniały sukces na moim koncie terrorystycznym. Przekładamy następnego. Tym razem pająk, o które, pająki, które uwielbiam, a o które się boję jak nie wiem co. Czyli Porrhothele antipodiana. Przełożenie tego też będzie śmieszne. O. Na szczęście obyło się bez większego bólu. Także jest już dobrze. Jest wilgotno. Te pająki potrzebują wilgoci, bo pochodzą z Nowej Zelandii. Więc trzeba o to koniecznie zadbać. I mamy trzeciego, ale nie najgorszego. Też Porrhothele antipodiana. Większy chyba, albo mniejszy, już nawet nie wiem. Ale patrzcie, nawet sam wychodzi. Przybliżę wam, żebyście lepiej widzieli.
Dobra. Aha. Jeszcze raz. Nie! Moment! Nie, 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 nie. Misiek, pomóż! Podejście numer trzy i tym razem trzymamy w pogotowiu przykrywkę. Się udało! Nie wierzę. Dobra. E, pająk jest tu. O, tu. I tam już go zostawiamy. Mam, i mam dosyć już przekładania. A żeby było jeszcze zabawnie, to jeszcze nie koniec. O nie! Najlepsze zostawiłem na koniec. Także zaczynamy z grubym kalibrem teraz. Gruby kaliber oznacza mniej więcej tak. Numer jeden. E, Fufius Lancius, którego za chwilkę sobie też przełożymy. O. Od razu się zaopatrzymy w przykryweczkę. Dobra. Eee, Fufius Lancius, tak. Tak jak powiedziałem, oto i on. Spasiony jak sto. I to jest jeden z tych niewielu momentów, kiedy możecie tego pająka sobie zobaczyć. Bardzo fajny. I za chwilkę go sobie przełożymy. Jak sami widzicie, jestem w stu procentach bezpieczny, albowiem ten pająk nie chodzi po e, płaskich powierzchniach. Także... Boink, boink. No śliczny. Boink. Co ciekawe, teraz chyba będzie linieć, bo taki patrzę, że taki mało ruchawy jest. Zazwyczaj te pająki są dosyć takie, nazwijmy to, bardziej płochliwe. Dobra, to jest numer jeden na naszej liście e, z tych większych. Zamykamy przybytek szczęścia. I teraz, moi mili, challenge numer dwa, który będzie jeszcze zabawniejszy. Albowiem będzie to Murinus. Murinus zwany potocznie Fochem. Fochem dlatego, bo tego pająka nigdy praktycznie nie mam jak oglądać, oto i on. E, I jest całkiem spora szansa, że będzie sobie liniał lada dzień. I właśnie chodzi, o co mi chodzi? Chciałbym bardzo, żeby ten pająk przyszedł w taki sposób, żebym nie musiał go potem łapać. O właśnie. I tutaj chyba posłużę się nawet dłuższą pensetą.
Ech, co by później nie mieć problemów z tym oto pająkiem. O! O! O był, na pewno będzie linieć, bo on zawsze, on raczej nie, ona, bo to jest ona. Ona raczej nie należy do spokojnych pająków. Może jeszcze go nawet troszeczkę pokażę. O! Ciach. Jest trochę zła, ale nie aż tak. Jest trochę rozleniwiona, więc e, nie będziemy nic z nią robić, co by nie kusić losu. Cap. Zamykamy. Nazwa Foch się wzięła od tego, że jak ją dostałem od Krzysia, to ten pająk siedział cały czas w rogu i nie mieliśmy jak jej nawet za bardzo oglądać. Także stąd Foch. Dobra. Focha mamy przełożonego i został ostatni pająk na naszej liście, także bear in mind. Ostatni na naszej liście, a w zasadzie ostatnia jest Ciap. Poecilotheria metallica, którą za chwilkę spróbuję przełożyć, ale dajcie mi po chwilę, złapię odpowiedni kąt. Mamy, nazwijmy to, odpowiedni kąt. Mam też nadzieję, że jest wszystko dostatecznie dobrze widoczne. Pająka wam za chwilkę pokażę. Oto i ona. Moja poecilotheria metallica, która już dawno chyba liniała. Bo tak widzę, że nie bardzo. Skora jest... Znaczy kolory. Ma kolory strasznie takie ciemne. Teraz ją zmuśmy do tego, żeby przeszła tam, gdzie jej miejsce. O. Jak sami widzicie, nie ma raczej większych komplikacji z tym. Pająk raczej nie jest agresywny w stosunku do mnie. I tyle ją widzieli. Dobra! Mam nadzieję, że żeście się troszeczkę pośmiali z mojej nieudolności w tym temacie. Udało się zrobić to bez większego bólu. Eee, ja jestem zadowolony, bo spędziłem na tym cały ranek, podczas gdy miałem spędzić cały ranek z Emilką, a zamiast tego zajmowałem się pająkami. A to nie, nie to powinno być na tą chwilę moim priorytetem. W każdym bądź razie grunt, że się udało wszystko, tak? Subskrybujcie, komentujcie, polecajcie, udostępnijcie to wideo na wiadomych stronach, zajrzyjcie oczywiście na mojego Facebooka, yy, Instagrama oraz Patronite'a. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i zostawcie także komentarz. Może być jakiś taki miły dla odmiany, bo ranek naprawdę miałem chujowy i nie chciałem się tego nagrywać. Zaraz ktoś powie, no to po co nagrywasz, jeżeli ci się nie chce? No bo robię to dla was. Dobra. Ja nazywam się Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Zanim sobie pójdę, chciałbym podziękować wszystkim patronom za to, że wspieracie mój kanał. To właśnie dzięki wam powstają takie materiały jak ten i jestem wam mega wdzięczny. Jeśli nie boicie się klozetowego humoru i taka forma wam odpowiada, rozważcie zostawienie subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Zajrzyjcie także do innych moich filmów. Żegna się z wami Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc wy też możecie.